Odruch Moro jest jednym z odruchów pierwotnych, które są automatycznymi reakcjami ruchowymi powstającymi na poziomie pnia mózgu. Pojawia się w okresie ciąży, około 9 tygodnia życia płodowego i powinien być wyhamowany między drugim a czwartym miesiącem życia dziecka. Wywołują go nagłe i niespodziewane bodźce, jak zmiana pozycji głowy, głośny dźwięk, nagły ruch lub światło w polu widzenia, ból, zmiana temperatury lub zbyt intensywny dotyk. Odruch Moro wywołuje szereg reakcji fizjologicznych. Natychmiastowe pobudzenie, gwałtowny wdech, chwilową reakcję zastygnięcia, a następnie wydech, któremu często towarzyszy płacz. Uruchomienie reakcji walki lub ucieczki, która automatycznie pobudza współczulny układ nerwowy i powoduje wyrzut do krwi hormonów stresu, adrenaliny i kortyzolu, zwiększenie tempa oddechu, przyspieszenie pracy serca, wzrost ciśnienia krwi, zaczerwienienie skóry. Możliwe silne reakcje emocjonalne, takie jak gniew lub płacz. Niewyhamowany odruch Moro u starszych dzieci lub u osób dorosłych może powodować różne trudności w funkcjonowaniu. Problemy związane z układem przedsionkowym, takie jak choroba lokomocyjna czy słaba równowaga i koordynacja. Niechęć do aktywności fizycznej. Zmęczenie pomimo przespanej nocy. Skłonność do infekcji i alergii. Lękowość. Wzmożoną reakcję na bodźce. Labilność emocjonalną. Nadwrażliwość.
Niedojrzałość emocjonalną. Niedojrzałość społeczną. Nieumiejętność ignorowania bodźca. Przeciążenie sensoryczne. Słabą kontrolę impulsów. Trudności z podejmowaniem decyzji. Trudności z przyjmowaniem krytyki. Zaburzenia pracy wzroku wpływające na czytanie. Nadwrażliwość na światło. Wybiórczość pokarmową. Niechęć do bycia dotykanym lub niechęć do dotykania. Nie wszyscy z odruchem Moro mają takie same objawy, ale większości można pomóc, stosując ćwiczenia z programu INPP.